jedenaście lat w klasie E. Olaf i Julia z numerem jeden, Kuba i Natalia z dwójką, Kacper i Jola z numerem cztery, Filip i Roxana z szóstką, Mateusz i Marcelina z numerem siedem, Piotr i Weronika z ósemką oraz Paweł i Paulina z numerem dziewiątym. To pary, które rozpoczynają finałową sambę. Brawo, brawo, dziękujemy za sambę. I rozpoczynamy kolejny taniec.
Brawo, brawo, oczywiście dziękujemy za czaczę. Moi drodzy, jive pozostał wam jeszcze tylko w tym finale. Jive być może będzie tańcem, który ostatecznie rozstrzygnie, ostatecznie rozstrzygnie o kolejności w finale. Dzielnie zatem zaprezentujecie się w tym właśnie tańcu, a po jive'ie finał kategorii dwanaście trzynaście lat w klasie D.
Five months, two weeks, two days, and I'm a baby gone. Five months, two weeks, two days, and I'm a baby gone. If you see my baby, please send home me.
I brawami, oczywiście gorącymi brawami dziękujemy dzieciom starszym w klasie, grupie pary, która już zakończyła swój udział w dzisiejszym turnieju. Drodzy Państwo, a na parkiecie już za chwilę kolejna finałowa grupa, tym razem cztery standardowe tańce w wykonaniu par w kategorii dwanaście trzynaście lat w klasie D. Zapraszam Patryka i Weronikę, Michała i Mariannę, Dawida i Martę, Filipa i